Statek Wrony zatopiła Inkwizycja.
A niech to przydałby się nam. Przynajmniej wiemy, że nigdzie się nie wybiera. Dzięki ci za wiadomość, chłopcze.
Rozmawiałem z komendantem o Wronie.
I co?
Protektorzy zaatakowali go i zatrzymali jednego z jego ludzi. Wrona uciekł i idzie do świątyni ziemi.
Tam zdejmiemy z niego klątwę.
To chyba jedyny sposób, by to zrobić.
Dobra robota. Idź i załatw dla nas jakąś pomoc.
Wiem, gdzie pójść. Co jeśli pójdziemy szukać Indian?
Na zachód stąd mają swoją wioskę. Ale jest szansa, że spotkasz ich wcześniej. Te dzikusy zawsze czają się w dżungli. To ich ulubione miejsce.
Co będzie, jeśli ich spotkamy?
Porozmawiamy z nimi, jeśli będą chcieli. A jak zechcą walczyć, nie zostaniemy w tyle. Wolę walczyć z nimi niż przeciw nim. Kto chciałby przeciwstawić się ich voodoo?
Wronie udało się zawrzeć z nimi układ.
Dowiedz się, jak to zrobił, a my spróbujemy zrobić to samo. Może potem nawet zmienią cię w jakiegoś magika voodoo.
Chodźmy do dżungli, poszukać Wrony wśród Indian.
W porządku. Przygotujcie się i dajcie mi znać, kiedy wychodzimy.
Idź pierwszy, ja za tobą.
Tędy. A, to Wybrzeże Ostrzy. Dawno tu nie byłem. No niech się zastanowię, którędy pójść.
Pamięć zanika z wiekiem, prawda?
Bezczelny szczeniak! Czemu miałbym... Nawet jeśli będziesz starszy niż ja teraz, nigdy nie będziesz taki jak ja.
To jest mój cel.
Cicho bądź, daj mi pomyśleć. Teraz pamiętam. Tędy.
Pamiętam je. Krótsza droga wiedzie przez dolinę, dłuższa przez przełęcz. Ale bezpieczniej iść przełęczą.
Dlaczego? Co jest na drugiej drodze?
Świństwo, z którym nie powinniśmy zadzierać. Potwory! Całe zgraje potworów. Bezpieczeństwo zawsze działa. Tędy. Idź za mną. Idź za Stalowobrody! Cholerne bestie nigdy się nie uczą. Tędy! Trzymaj się za mną! Idź za Stalowobrodym! Tędy! Czekaj. Coś tu się nie zgadza. Coś tu śmierdzi.
Co się dzieje?
Coś jest nie tak z tą jaskinią. Sprawdź ją jeszcze raz. Nie chcę, by ktoś się za nami skradał.
Wszystko jedno.
Widziałeś to wino. Co wiesz na temat tego całego voodoo?
Wiem na tyle dużo, by trzymać się od tego z daleka. Odbiera człowiekowi władzę.
Karaka! Ach, leć, mały koliberku, leć. Ona karaka.
Odleciał jak koliber. Potrzebował tej lekcji. Odbiera człowiekowi władzę nad ciałem i umysłem. Wykorzystuje jak lalkę. Voodoo to straszna...
Grabisz sobie, stary! Gówniarze! Uciekasz lepiej niż walczysz.
Niezłe przedstawienie.
Sprawdziłem jaskinię.
Co odkryłeś?
Ktoś tu wcześniej był. Może to jacyś zwiadowcy. Rozbili tutaj obóz.
To wrona. Jedzą mu z ręki. Musimy się śpieszyć. Zabierajmy się stąd.
Jeśli sądzisz, że to zadziała...
Trzymaj się za mną! Cholerne bestie nigdy się nie uczą. Chyba coś tam było.
Co takiego?
To te błękitne szpony są wyjątkowo paskudne. Może oszukamy je za pomocą starej sztuczki Stalowobrodego, zwanej zabawą w durnia.
Mam co do tego złe przeczucia.
Idź tam i daj się zauważyć tym bestiom. Kiedy zaatakują, zwabisz je w moim kierunku i pokonamy je razem.
Czyli to ja jestem durniem w tej zabawie. A co stało się z poprzednimi durniami, których na to namówiłeś?
Wciąż żyją, a przynajmniej większość z nich. Spokojna głowa, opanowałem tę sztuczkę do perfekcji.
Dam sobie radę.
No oczywiście, że tak.
Tylko jeśli stawiasz, szalony staruchu.
Myśleli, że mogą zadzierać ze Stalowobrodym, tak?
To obrzydliwe.
Błękitne szpony są martwe.
Patrz, jakie wielkie! Nic dziwnego, że są takie zażarte. Cholerni Indianie. Słyszałem, że potrafią sprawić, by nie zwracały na nich uwagi. Chciałbym wiedzieć, jak to robią. Przydałaby się taka umiejętność w dżungli.
Są martwe. Chodźmy.
Jesteśmy już blisko.
Skoro tak mówisz.
Szarża! Człowiek czy bestia umierają tak samo. Idź za Stalowobrodym. Wioska znajduje się po drugiej stronie rzeki. Ostrożnie. Nigdy nie wiadomo, gdzie chowają się dzikusy. Daj spokój.
Jesteśmy na miejscu. Nie możemy podejść bliżej, nie zwracając niczyjej uwagi. Najlepiej będzie, jeśli dalej pójdziesz sam. Ludzie Wrony nie mogą rozpoznać Stalowobrodego, prawda?
Mogę je zabrać.
I podburzyć cały obóz przeciwko nam? Spróbuj z nimi porozmawiać, chłopcze.
Ach tak.
I pamiętaj, że nie wiemy, jak Wrona zdołał ich sobie zjednać.
Co ty zamierzasz robić?
Mam ważną misję. W obozie jest niepilnowana przez nikogo beczka rumu.
Więc o to chodzi.
Obaj mamy ważne zadania do wykonania. Daj znać, jeśli coś znajdziesz.
Poradzisz sobie beze mnie, kapitanie?
Dam sobie radę. Możesz jechać.
Mam nadzieję.
Kaposzeku, czego chcesz? Przysłał cię kapitan Wrona?
Tak, przysłał mnie kapitan Wrona.
Nie kojarzę cię. Gdzie byłeś, gdy Wrona do nas przyszedł?
Szpiegowanie inkwizycji.
Niebieskie płaszcze to nasi wrogowie. Zabiorą nam ziemię i zrobią z nas niewolników. Ale wkrótce nadejdzie dzień, w którym poczują gniew bogów.
W pełni się zgadzam.
Idź. Wejdź.